Nasze spotkanie nosi tytuł Jest ci zadana unikalność. Tytuł pochodzi z wiersza Beaty, z tomiku pod tym samym tytułem. Wieczór Beaty Polkowskiej ilustrowany będzie piękną muzyką pana Andrzeja Rejmana, którego utwory muzyczne są znane na całym świecie. W trakcie będzie można obejrzeć w formie multimedialnej obrazy i grafikę autorstwa również Beaty Polkowskiej. Andrzej Rejman jest wirtuozem muzyki improwizowanej, kompozytorem o bogatym dorobku w kraju i za granicą, artystą wszechstronnym, również autorem i wykonawcą piosenek. Pisał muzykę do filmów dokumentalnych i reportaży dla Telewizji Polskiej i agencji Interpress Film. Współtworzył oprawę muzyczną Radia S. Jego muzyka obecna jest w produkcjach audiowizualnych, między innymi w Austrii, Wielkiej Brytanii, U S A, Kanadzie, Finlandii, Norwegii i Niemczech. Beata Polkowska. Z wykształcenia teolog i plastyk. Jest autorką wielu publikacji książkowych, wierszy, bajek, baśni oraz pracy z dziedziny teologii duchowości, a także jest autorką słów do piosenek. Publikowała w Krakowie, Warszawie, Lublinie oraz w Opolu. W dwa tysiące trzynastym roku została nagrodzona wraz z Andrzejem Rejmanem oraz Jackiem Bąkiem na Polonijnym Festiwalu Multimedialnym za impresję Lustra. Poemat Beaty Polkowskiej Lustra został wydany w wersji książkowej w Krakowie. Swoje prace malarskie Beata Polkowska prezentowała w Warszawie i w Otwocku. Teraz zapraszam Państwa na tę impresję i życzę wspaniałych duchowych doświadczeń.
Nuty wstukane w przestrzeń powietrza z krzykiem, z łoskotem odfrunęły.
Głębia. Niebo jest szerokim, jasnym lustrem cymbałek, w które stukasz modlitwą. Struna szyby trącona dźwiękiem. Usłyszałeś serce. Okna szepczą deszcze. To milczane to, na co nie ma słów, na co zabrakło słów, dopowiedziane ciszą. I aby nie zabić słowami milczenia, słowa to tylko drzwi. Treść jest w ciszy. Drżysz jak gałąź i trącasz struny nieba. Możesz być wszystkim, bo kształt twój nie zamyka się w tobie, lecz w nim. Wyróżniony zostałeś myślą wolną na wzór Boga z pomiędzy wszystkich stworzeń, dlatego jesteś kimś więcej niż tylko sobą.
Słychać powietrze nastrojone strugami kropel. Jaki to instrument? Struny i palce wichru? Jaki to dźwięk wywołujący klawisze fortepianów z nicości? Wypatrywanie, że horyzont jaśnieje i dnieje w nocy. Boże! Rozświtał się promień o oczy, o krawędź porcelany, o usta strun pieśniarza. I ptak zaświtał w powietrzu. Zniknął. Przebłysk dnia wołając, dnia dno, zaskakując rozświtaniem, rozświergotaniem. Nagle, odbijając cymbałki jak piłki. Pół ciszy i pół słowa. I znaczenie jedno w geście, poza ciałem. Niewyrażalne wyraża się w niedomówieniach, w niedomknięciach, w otwarciach, palcem pisane w powietrzu.
Dziękujemy bardzo. Beata Polkowska, Andrzej Rejman. Dziękujemy Państwu za przybycie. Dziękujemy bardzo organizatorom tutejszemu Centrum Kultury i Edukacji w Sadybie. I zapraszamy. Nasze spotkanie nosi tytuł Jest ci zadana unikalność. Tytuł pochodzi z wiersza Beaty, z tomiku pod tym samym tytułem. Wieczór Beaty Polkowskiej ilustrowany będzie piękną muzyką pana Andrzeja Rejmana, którego utwory muzyczne są znane na całym świecie. W trakcie będzie można obejrzeć w formie multimedialnej obrazy i grafikę autorstwa również Beaty Polkowskiej. Andrzej Rejman jest wirtuozem muzyki improwizowanej, kompozytorem o bogatym dorobku w kraju i za granicą, artystą wszechstronnym, również autorem i wykonawcą piosenek. Pisał muzykę do filmów dokumentalnych i reportaży dla Telewizji Polskiej i agencji Interpress Film. Współtworzył oprawę muzyczną Radia S. Jego muzyka obecna jest w produkcjach audiowizualnych, między innymi w Austrii, Wielkiej Brytanii, U S A, Kanadzie, Finlandii, Norwegii i Niemczech.
Beata Polkowska. Z wykształcenia teolog i plastyk. Jest autorką wielu publikacji książkowych, wierszy, bajek, baśni oraz pracy z dziedziny teologii duchowości, a także jest autorką słów do piosenek. Publikowała w Krakowie, Warszawie, Lublinie oraz w Opolu. W dwa tysiące trzynastym roku została nagrodzona wraz z Andrzejem Rejmanem oraz Jackiem Bąkiem na Polonijnym Festiwalu Multimedialnym za impresję Lustra. Poemat Beaty Polkowskiej Lustra został wydany w wersji książkowej w Krakowie. Swoje prace malarskie Beata Polkowska prezentowała w Warszawie i w Otwocku. Teraz zapraszam Państwa na tę impresję i życzę wspaniałych duchowych doświadczeń.
Nuty wstukane w przestrzeń powietrza z krzykiem, z łoskotem odfrunęły. Głębia. Niebo jest szerokim, jasnym lustrem cymbałek, w które stukasz modlitwą. Struna szyby trącona dźwiękiem. Usłyszałeś serce. Okna szepczą deszcze.
To milczane, to, na co nie ma słów, na co zabrakło słów, dopowiedziane ciszą. I aby nie zabić słowami milczenia, słowa to tylko drzwi. Treść jest w ciszy. Drżysz jak gałąź i trącasz struny nieba. Możesz być wszystkim, bo kształt twój nie zamyka się w tobie, lecz w nim. Wyróżniony zostałeś myślą wolną na wzór Boga z pomiędzy wszystkich stworzeń, dlatego jesteś kimś więcej niż tylko sobą. Słychać powietrze nastrojone strugami kropel. Jaki to instrument? Struny i palce wichru? Jaki to dźwięk wywołujący klawisze fortepianów z nicości? Wypatrywanie, że horyzont jaśnieje i dnieje w nocy. Boże!
Rozświtał się promień o oczy, o krawędź porcelany, o usta strun pieśniarza. I ptak zaświtał w powietrzu. Zniknął przebłysk dnia, wołając dnia dno, zaskakując rozświtaniem, rozświergotaniem. Nagle, odbijając cymbałki jak piłki. Pół ciszy i pół słowa i znaczenie jedno w geście, poza ciałem. Niewyrażalne wyraża się w niedomówieniach, w niedomknięciach, w otwarciach, palcem pisane w powietrzu.
Dziękujemy bardzo. Beata Polkowska, Andrzej Rejman. Dziękujemy Państwu za przybycie. Dziękujemy bardzo organizatorom, tutejszemu Centrum Kultury i Edukacji na Sadybie. I zapraszamy.